Andrzej i Agata Dudowie zajadaj się wędlinami na gali AgroLigi. Andrzej, 46 l. i Agata, 46 l. Dudowie podczas gali konkursu AgroLigi nie odmówili skosztowania wędlin oraz innych przysmaków przygotowanych przez polskich rolników. W czasie degustacji nie zabrakło czułostek. Prezydent został nakarmiony przez kreska on. Takie obrazki mogą zaskakiwać, bowiem para prezydencka nieczęsto publicznie decyduje się na takie gesty. Do ogrodów Pałacu Prezydenckiego zaproszono najlepszych rolników w kraju oraz przedstawicieli wyróżniających się firm agrobiznesowych. Stanęli oni w szranki w corocznym konkursie AgroLigi. Była to jubileuszowa, 25. edycja. Reklama. Uhonorowano rolników oraz przedsiębiorców, którzy PR kreska nie rozwijaj swój biznes związany z rolnictwem. Na gali nie zabrakło pary prezydenckiej. Podczas przemówienia Andrzej Duda podkreślał, kreska w Konstytucji powinny znaleźć się zapisy chroniące polskich rolników. On sam bardzo docenia owoce ich pracy, podobnie zresztą jak jego kreska ona. Oboje nie odmówili skosztowania specjałów. I tak zajadali się wędlinami, próbowali napojów czy pysznej zupy. Podczas degustacji nie zabrakło czułych gestów. Pierwsza dama karmi BM kreska a kociami. Agata i Andrzej Dudowie na weselu w Świętokrzyskiem. Jak się zaprezentowali?
Agata i Andrzej Dudowie slash Mariusz Gaczycki slash East News. ZDJC. Celebryci o wyjątkowych pierwszych damach. Pani Agata Duda ma niesamowite wyczucie stylu.